Cześć! Nasza społeczność balisongowa, czyli PLF, doczekała się kolaboracji z prawdziwą legendą, czyli Kandarem. Są one dostępne tylko i wyłącznie w sklepie skillcorp, który przyczynia się do rozwoju zajawek w Polsce. Link do grupy, jak i sklepu znajdziecie w opisie. Co to jest kandar? Jest to tani i wytrzymały nóż motylkowy, który świetnie się nadaje do zaczęcia naszej przygody z balisongami. Swoją wytrzymałość zawdzięcza małej ilości części, które mogłyby nam się uszkodzić. Jest złożony zaledwie z dwóch rączek, ostrza, podkładek, nitów, które w tym przedziale cenowym zdecydowanie biją śruby na głowę, oraz lacza, którego poleca się wyrzucić. A dlaczego? Ponieważ może on uszkodzić nam ostrze, bądź przeszkadzać w kręceniu, czyli flippingu. Nie musicie się również obawiać tego, że zabierze Wam to możliwość wykonywania trików z użyciem tej części, ponieważ każdy można wykonać bez niej. A więc jak się go usuwa? Najprostszą metodą pozbycia się lacza jest wyłamanie go kombinerkami, bądź palcami. Tutaj jednak trzeba użyć trochę więcej siły. Jeśli nie damy rady z poprzednimi metodami, możemy usunąć lacza w bardziej widowiskowy sposób. Tutaj już liczy się nasza kreatywność. Czemu śruby są gorsze od nitów? W nożach do 100 zł i okolicach tej ceny używa się śrub bardzo słabej jakości, które często są za krótkie, przez co łatwo je zgubić, a gniazda wyrabiają się przy użyciu minimalnej siły. Można wręcz rzec, że te śruby są robione z plasteliny. Jego stosunek ceny do balansu oraz wcześniej wspomnianej wytrzymałości przebija wszystkie opcje aż do 500 zł w przypadku ostrych noży i 150 zł, jeśli chodzi o wersje treningowe. Kupując Kandara XPLF wspieracie rozwój naszej społeczności fliperów, a skillcorp dodatkowo zadba o gratisy dorzucone do paczki. Samym nożem kręci się przyjemnie i sam nawet co jakiś czas chętnie po niego sięgam. Dodatkowo również do posiadania go w kolekcji zachęca sam fakt wygrawerowanego logo naszej polskiej społeczności. Pamiętajmy jednak, że jest to nóż w cenie dużej pizzy i mogą się przytrafiać pewne niedoróbki, które jak najbardziej możemy naprawić we własnym zakresie. Jeśli pojawią nam się luzy, możemy zbić nity młotkiem. Jeśli pęknie nam nit, możemy go łatwo zastąpić czymś innym, a jeśli wypadnie nam tankpin, to również i na to znajdą się poradniki w internecie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć.